Cześć, siedzę w lawecie i wracam do domu. To już możecie wiedzieć, że coś kupiłem, a co to jest. To zobaczycie, jak dojadę na gospodarstwo. W lusterkach nic nie widać, no to się nie dowiecie. Potrzymam was jeszcze chwilę w niepewności. A zresztą po co ja ukrywam, jak i tak pewnie będzie na miniaturce. No ale dobra, jestem już prawie na gospodarstwie, to nie ma co. Nie zdradzam wam na razie niczego. Zaraz zaparkuję i wam wszystko pokażę. Tylko gdzie tu stanąć, żeby mi się dobrze to zdejmowało z lawety? Stanę tak w poprzek i będzie dobrze. No jesteście gotowi? To patrzcie. Ale maszyna co? Piękna kosiarka od Samasza. 2,60 m albo 70 cm. Już zapomniałem, ale coś koło tego. Fajna mi się podoba i robota będzie szybciej szła, bo tamta stara ma chyba 1,70 m. No to jak ta ma prawie 3, to robota jakby dwa razy szybciej będzie zrobiona. I jeszcze jakie ładne malowanie ma. Biało-zielone, fajne. Dobra, biorę MTZ-a i trzeba jakoś ściągnąć tą kosiarkę. W tej starej to by nie było problemu. Podjechałbym ciągnikiem, podczepił i bym zdjął, ale w tej tak już się nie da. Ona się rozkłada w inny sposób. No i muszę zdjąć turem. Ale to nie jest jakiś wielki problem, bo mam widły do palet. One są w miarę długie, to spokojnie podejdą i podniosą kosiarkę. Tylko one tu leżą, ukryte. Wezmę je, wyciągnę, to nie będę musiał aż tak daleko podjeżdżać traktorem. Dobra, podczepione. To teraz czas zdjąć kosiarkę. Kurna. Nie widzę, czy mam dobrze ustawione widły, bo jak się wbiję w kosiarkę zamiast pod nią, to dopiero będą jaja. No i tak jak myślałem, źle są ustawione, jeszcze trochę i prosto w kosiarkę bym wjechał. Jeszcze trochę muszę je dać do dołu. Dobra, udało mi się je wrzucić na widły. Teraz powoli odjechać i zrobione. O kurde, nie leć! Czekaj, już cię opuszczam, zostań! Uff, dobra, udało się, a już się trochę obsrałem, bo myślałem, że mi spadnie i coś zniszczę. Ja to zawsze takie rzeczy muszę robić sam. Nigdy w pobliżu nie ma Adama. Wystarczyłoby, żeby przytrzymał albo coś. To nie musi akurat być w kurniku. Ale dobra, udało się i całe szczęście nic się nie stało, więc co? Trzeba odjechać lawetą, podjechać czternastką i gdzieś przetestować nowy nabytek. Ja już nawet wiem gdzie, ja przetestujemy. Pewnie myślicie, że skoszę trawę na gospodarstwie, ale niestety jesteście w błędzie.
Dobra, żebym ja tam w rozrzutnik nie uderzył. O tak o niech stoi i tak zaraz pojadę ją oddać, bo już dzisiaj nie planuję niczego kupować. No chyba że po belki siano kiszonki pojadę, ale to już zrobię ciągnikiem z przyczepą, a nie lawetą. A co do tych belek, to znalazłem takiego jednego rolnika, co w sąsiedniej wiosce mieszka. Ma tam kilka belek i mówi, że z 3 może mi sprzedać. To nie wiem, dzisiaj albo jutro po to pojadę. Myślałem, że może Adam by je przywiózł, ale on ma widły i znając jego, to on by powbijał je w belki i je poniszczył. No chyba że jutro mu dam przyczepę i niech tak pojedzie. Albo dobra, nie ma co wymyślać. Będę miał chwilę, to pojadę. I kosiarka podczepiona. Teraz czas zobaczyć, jak się ją obsługuje. O, i się składa, no dobra. Dobra, teraz trzeba zobaczyć, jak to wygląda. Ładny zestaw, co? Jak wam podoba się nowa kosiarka? Co o niej myślicie, spoko czy nie? A może mogła być większa? Nie no, chyba jest spoko. No jakby miała równo 3 metry, to na pewno byłaby dużo fajniejsza. Ale akurat trafiła mi się taka, to nie ma co marudzić i trzeba jechać kosić. Nie no, mi ona się podoba i nawet fajnie wygląda taki zestaw, ta kosiarka i czternastka. No robota teraz powinna fajnie iść. Jeszcze jak zaczniemy kosić na dwie kosiarki, to już w ogóle. Bo jak coś tamta stara rotacyjna zostaje, bo nie widzę sensu, żeby ją sprzedawać. Jak jest jeszcze dobra i zawsze dwiema kosiarkami, to dwiema, a nie jedną. Ja będę mógł kosić na jednej łące, na w tym samym czasie Adam na drugiej. No chyba że będę kiedyś miał jakąś jedną dużą, to wtedy będziemy kosić dwoma na jednej. Ale nie kojarzę, żeby u mnie gdzieś w okolicy była chociaż jedna większa łąka, którą serio można by było kosić na dwa traktory. I ruszyła maszyna, ale jak ładnie chodzi, słyszycie? Tak śmiesznie, jakby ktoś rozsuwał i zasuwał suwak w kurtce, ale tak bardzo szybko. Nie no, taki przyjemny dźwięk. I już bym się wpakował w kojec. No to chyba byłby rekord, gdybym rozwalił kosiarkę 10 minut po zdjęciu jej z lawety. Ale fajnie się kosi, naprawdę mówię wam, aż chce się kosić. I zobaczcie, jak szeroko. Dwa razy przejechałem i połowa skoszona, a tamtą ludzie musiałbym z 3, jak nie 4 razy przejechać, żeby było podobnie. No patrzcie, to jest niesamowite i jak to wszystko tak zgrabnie i fajnie idzie. No bardzo, ale to bardzo jestem zadowolony z zakupu. Tyle lat, co kosiłem tamtą rotacyjną i nagle taki przeskok.
No jestem w szoku. A co to by było, gdybym kupił jakąś 3 albo 3,5 metrową? To przecież jakiś kosmos musiałby być. Tam to w ogóle. Jeden przejazd to robiłby prawie dwa tej. Ale tam to by szła robota, tylko taka wielka kosiarka. To pewnie by kosztowała z 3 albo i 4 razy tyle co ta. No a ja na razie nie mam wolnych pieniędzy, żeby na takie coś wydawać. Bo co jak nagle się okaże, że ten biznes nie wypali albo coś w tym stylu. To taką okosiarkę mogę sobie zostawić, bo ona mi się przyda. Bo dla kur czasami trzeba skosić, czy tam dal przyszłych byków, to ta będzie idealna. A jakbym kupił jakąś ogromną specjalnie pod tamten biznes, to nie wiem, czy ona by się nie marnowała. Ale w sumie dużo szybciej bym kosił niby. Tylko co z tego, żebym szybciej kosił, jakbym zapłacił za nią, na przykład 30 tysięcy. To zanim ta różnica między tą a tamta by mi się zwróciła, to ludzie lata by minęły. Więc dobrze jest, w razie czego to zawsze mogę dokupić jeszcze jedną i na przykład trochę większa. I tą oddałbym Adamowi, on by MTZ-em kosił, a ja tą nową dużą. Ale to wszystko to tylko plany. Okaże się w przyszłości, co z tego wyjdzie. I co skoszone. Nie wiem, ile mi to zajęło, ale dosłownie chwilę. Nie no, jaram się strasznie. Dobra, wracam na gospodarstwo. Odstawię na razie nową zabawkę i teraz pojadę oddać lawetę, żeby u mnie nie stała i żebym za nią nie płacił. No i jak wrócę, to lecimy dalej z koszeniem. Mam jeszcze dookoła kurnika trawę do skoszenia. No i sad. Tam w ostatnim odcinku wam pokazałem, co się stało, więc doszedł mi kolejny kawałek łąki. Tak szukam miejsca, gdzie by tu zaparkować ten sprzęt. A postawię go tutaj pod płotem i tak za długo się nie nastoi, bo zaraz wrócę i pojadę dalej kosić. Udało mi się ominąć i nie zahaczyć o rozrzutnik. To już jest mały sukces. Dobrze, że wypożyczalnia jest niedaleko, to dosłownie 10, no może 20 minut i jestem z powrotem. Czy masz zamiar kupić New Hollanda TM 150 z turem? Nie mam takiego zamiaru. Szukasz może pomocnika na gospodarstwo? Jestem z twoich okolic. Mam uprawnienia na kombajn, prasę, sieczkarnię i opryskiwacz. Nie szukam mama dama i we dwóch czasami nie mamy co robić, więc na razie nie szukam. Jak kogoś będę szukał, to dam znać. Cześć, skoro zamierzasz robić biznes na belkach, to przydałaby się na pewno większa zgrabiarka. To prawda, przydałaby się, ale to wszystko w swoim czasie. Dzisiaj kupiłem kosiarkę, za jakiś czas kupię przetrząsarkę, a potem zgrabiarkę.
Nie chcę nakupić nie wiadomo ile sprzętu na raz. I cyk, jestem w domu i tak jak mówiłem 20 minut i będę z powrotem. No i co miałem rację, dokładnie tyle mnie nie było. Szybko parkuję i lecę kosić dalej. Tak w międzyczasie wpadłem na pomysł, że podłączę jeszcze starą kosiarkę do przodu Ursusa i nie będę nią kosił, ale pojadę i zawiozę ją Adamowi. On tam jest w kurniku, ma 60, to akurat jak skończy obrządek, to weźmie się za koszenie. Ale zanim podłączę kosiarkę, to najpierw muszę gdzieś zostawić obciążnik. A zostawię go tutaj na tym betonie, będzie widoczny i raczej nikt nie powinien w niego wjechać. Tylko zrobię to jakoś ładnie. No i teraz mogę podłączyć drugą kosiarkę. Ale to pewnie będzie śmiesznie wyglądało, aż jestem ciekaw jak dokładnie. No będzie długi zestaw. Czas zobaczyć to cudo z zewnątrz. No co ja mogę powiedzieć? Chyba nic nie muszę mówić. Sami to widzicie. Komicznie to wygląda, ale by był jeszcze jaja, gdyby to działało. No wtedy to by robota szła, kurde. Szkoda, że wałka wom nie mam z przodu, tylko sam tuz, ale by była robota. Na dwie kosiarki. Nawet nie musiałbym tej używać, bo ta wygląda komicznie, ale kupiłbym taką specjalną naprzód i wtedy to by robota szła. Dobra, szybko przejeżdżam przez wieś, żeby za dużo ludzi mnie nie zobaczyło, bo będą się śmiać ze mnie, no ale w sumie gdyby to działało, to by mogli się śmiać, ale to ja bym kosił dwa razy szybciej. Ile może kosztować dołożenie wałka naprzód? Może ktoś z was się orientuje, jaka jest cena? To możecie mi napisać, jak to będzie kwota poniżej 7000, to mógłbym się jeszcze nad tym zastanowić. Ale jak to będzie grubo ponad, to sobie odpuszczę. I chyba wolałbym odłożyć te pieniądze na inny traktor, który już będzie miał kompletny przedni tuz. Powiem wam, że polubiłem tę drogę. Mimo że nie najlepsze są tu warunki, to i tak jakoś fajnie mi się tędy jeździ. Może dlatego, że zawsze jeździłem koło tartaku i to jest nowa droga i dlatego ją tak lubię. Albo dlatego, że po prostu jest krócej. A wy wolicie jak jeżdżę tą drogą, czy tamtą koło tartaku?
Bramy poroztwierane, to już wiadomo, że Adam tutaj grasuje. Gdzieś tam mu zostawię tą kosiarkę.
Coś ty za ustrojstwo zbudował.
To jest kosiarkowóz, a tak serio to przywiozłem ci kosiarkę, bo pomyślałem, że pewnie będzie ci się tutaj nudzić, to żebyś miał jakieś zajęcie, to wykosisz trawę.
Ta mi się będzie nudzić, jak ja mam tyle roboty, że nie wiem, gdzie łapy wsadzić. Jeszcze gdybym miał taką wielką kosiarkę, a nie mi tego piździka przywiozłeś.
Dobra, spokojnie. Dzisiaj jest dzień dobroci dla zwierząt i z tej okazji pomogę ci i wykoszę tutaj kawałek, a ty tylko dokończysz.
Ja ci dam dzień dobroci dla zwierząt, co ja pies, a sam sobie koś.
Dobra, spokojnie, panie Adamie, proszę się nie denerwować. Proszę wrócić sobie dokończyć, co pan zaczął, a ja wykoszę panu kawałek trawy dookoła kurnika.
No i widzisz, od razu lepiej.
Dobra, panie Adamie, w takim razie biorę się za koszenie. Wykoszę mu tutaj kawałek, żeby nie płakał. Dla mnie i mojej kosiarki to 2 minuty, a dzięki temu będę miał spokój. O tutaj jako tako, to co uda mi się na szybko złapać, to skoszę, a resztę to on już sobie poprawi, ja moją kosiarką wszędzie nie dostanę. On ma tą mniejsza, to w więcej zakamarków się wciśnie. I proszę bardzo, taki o kawałek sobie wyznaczyłem, to skoszę na szybko i tyle. Zawsze to on będzie miał mniej roboty, a ja więcej spokoju. Sprzedam silos zbożowy. Pomieści około 30 ton. Cena 12 tysięcy. Jest bez żmijki. Mogę sprzedać osobno 650 zł. No chyba tanie jakoś. 30 ton za 12 tysięcy. Jakoś mało mi się wydaje, ale no chętnie bym kupił, tylko na razie szkoda mi wydawać na to pieniędzy. Mam przy kurniku 2 duże silosy i w razie jakby mi się do nich nie mieściło, to mam jeszcze stodołę, więc jakoś sobie poradzę. Ale w tym roku to ja się nie spodziewam aż tylu ton zboża, żebym tego nie był w stanie pomieścić. Jak będzie mi brakowało miejsca, to będę dawał znać. Rotacyjna by się nowa przydała, jak masz zamiar tyle kosić. A no i jak ci idzie załatwianie nowych pól? No co do kosiarki, to już ją widzisz, a nowe pola to jak na razie na 100% mam 4 dogadane. Myślę, że po żniwach ruszę mocniej z poszukiwaniem ich, a no i więcej się pojawi, bo kto normalny teraz sprzeda pole z zasianym zbożem, które będzie do skoszenia za jakiś miesiąc. Myślę też, że podczas żniw, jak będę widział jakichś rolników, to będę się starał do nich zagadywać i pytać, czy czegoś czasem nie mają na sprzedaż. No i dobra, skoszone. Tyle mu pomogłem, to już nie powinien płakać, że ma tyle do koszenia, a ja teraz jadę na następną łąkę.
A i jeszcze ten kawałek jest do skoszenia, ale dobra, tu już sobie sam poradzi. W tym miejscu jest dużo drzew i mi będzie ciężko przejechać. No ja też tutaj nie będę miał łatwo, bo między drzewkami będę musiał jakoś wykosić. No trochę się pomęczę i powjeżdżam między nie, a resztę najwyżej skoszę kosą spalinową. Dobra, tą główną część łąki skosiłem. Tutaj żadnych problemów nie było. Teraz pakuję się między drzewka. No już się nie mogę doczekać podniesionego ciśnienia i tych kilku razy, gdzie zahaczę o nie kosiarką. Nic mi się nie ukrywa za tymi krzakami? Całe szczęście nie. O, jak idealnie kiedyś wymierzyłem, patrzcie, idealnie się mieszczę. Dobrze, że nie kupiłem większej kosiarki, bo byłby problem. No ja to nie wiem, czy to, co teraz robię, ma sens. Dobra, byle jak wykoszę tyle, co dam radę, to dam radę i tyle, a resztki wykoszę później. I co rozpadało się? Słabo, dłużej ta trawa będzie teraz schła. No nic, ja już co miałem skosić, to skosiłem i wracam do domu. Z racji, że zaczyna padać to i tak już nic dzisiaj nie będę robił. W takim razie dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.